Cześć! Zbliża się koniec wakacji, dlatego warto sprawdzić, w jakim stanie są Wasze urządzenia i czy przypadkiem nie zapomnieliście o nich przez te 2 miesiące. Dzisiaj, na przykładzie dwóch drukarek atramentowych, pokażę Wam, jak szybko i sprawnie sprawdzić, w jakiej kondycji są Wasze urządzenia. Zapraszam do oglądania. Przygotowałem dla Was dzisiaj dwie drukarki atramentowe, drukarkę Epson XP-3100 oraz Brother MFC-J4420DW. Zacznijmy może od Epsona. W menu drukarki wybieramy ustawienia. Klikamy OK przy stanie zapasów. Poziom atramentów ponownie klikamy OK i możemy sprawdzić, jak prezentuje się poziom tuszów w naszej drukarce. Dwukrotnie klikamy wstecz, czyli wracamy do ustawień. Wybieramy drugą opcję konserwacja. Kontrola dysz ponownie akceptujemy. Pamiętamy, aby papier był załadowany w drukarce. Klikamy drukuj. Jak możemy zauważyć, nie do końca zadowala nas magenta oraz tusz czarny. Potwierdzamy zakończenie, aby wyczyścić głowicę. Następnie klikamy tak i klikamy czyszczenie głowicy. W przypadku, gdy drukarka nie pobiera papieru, sprawdźmy przede wszystkim w miejscu, gdzie jest podawany, czy nie znajduje się tam jakieś ciało obce. Dla przykładu, kiedyś nasz serwisant Wojtek znalazł tam mały klocek Lego, który powodował zacięcie papieru. W przypadku, gdy drukarka pobrała papier, druk testowy się wykonał, ale znajdują się tam jakieś przerywane linie, brakuje któregoś z kolorów, to wykonujmy czyszczenie głowicy nawet do 5 razy. Jeżeli to nie pomoże, to jesteśmy zmuszeni zanieść naszą drukarkę do najbliższego serwisu, aby już oni się tym zajęli. Finalnie, jeżeli wydruk testowy został wydrukowany prawidłowo, linie nie są przerywane, wszystkie kolory się na nim znajdują, nasza drukarka jest gotowa do użytkowania. Przy okazji przygotowaliśmy dla Was, czyli naszych widzów, specjalny kod rabatowy YouTube 10, z którym możecie zamówić wszystkie zamienniki dostępne na naszej stronie internetowej drtusz.pl z 10% rabatem. A teraz wróćmy do odcinka. Teraz wykonamy podobne czynności na przykładzie Brothera. Klikamy ikonkę z tuszami. Sprawdzamy poziom tuszów.
Wracamy do głównej strony, wybieramy ustawienia, konserwacja, następnie sprawdzamy jakość druku, ponownie wybieramy pierwszą opcję, aby to sprawdzić, zatwierdzamy przyciskiem start i czekamy na druk testowy z drukarki Brothera. Jak mogliśmy zauważyć, pomimo niskiego koloru purpurowego w drukarce, wydruk testowy wyszedł prawidłowy, więc możemy śmiało zabierać się za drukowanie na drukarce marki Brother. Tak, na przykładzie drukarek atramentowych marki Epson oraz Brother możemy przygotować się na nadchodzące drukowanie np. materiałów dla dzieci ze względu na zbliżający się rok szkolny. Poruszanie się po menu może się od siebie różnić ze względu na model lub producenta samej drukarki, ale zasada pozostaje ta sama. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, możecie napisać je w komentarzu pod tym filmem. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowania naszego kanału. My widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!